Zapraszamy Państwa na relację z konkursu Orki w Szepietowie.
Konkurs orki, prezentacje odmian kukurydzy, sprzętu rolniczego, konkursy i zabawy, a także doradztwo rolnicze złożyły się na program Podlaskich Dni Kukurydzy w Szepietowie 4 września.
Organizujemy już po raz 10. święto królowej podlaskich pasz, bo możemy powiedzieć, że od 10 lat kukurydza jest królową podlaskich pasz. Rolnicy coraz chętniej ją uprawiają, co najważniejsze, umieją uprawiać kukurydzę i dzisiaj tutaj na naszych polach możemy obserwować 108 odmian mieszańców. Chcę powiedzieć, że w Polsce zarejestrowanych jest około 130 odmian dozwolonych do uprawy mieszańców kukurydzy. My tutaj na polach w Szepietowie, na naszych poletkach mamy 108 takich odmian, więc możemy w praktyce ocenić, jak wyglądają te poletka, jak plonują, jaki jest efekt tej naszej tegorocznej uprawy. Jest to 10. nasze święto, święto doradców rolniczych, ale również rolników.
Orka to trudna sztuka, szczególnie na oczach publiczności. Podczas Dni Kukurydzy odbyła się impreza szczególna, czwarty wojewódzki finał konkursu orki. Do zmagań zgłosiło się 6 rolników, po 3 z każdego rejonu. Finałowe zmagania rolników orzących pługiem tradycyjnym odbyły się na polach doświadczalnych Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie.
Podlaski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Szepietowie zawsze może liczyć na naszą pomoc. Jako praktycznie nasza jednostka też bierzemy pod uwagę potrzeby finansowe i współorganizujemy różnego rodzaju wystawy, tak jak wystawę zwierząt hodowlanych w Szepietowie, słynną nie tylko w naszym regionie, ale też na terenie całej Polski i krajów ościennych. Jak również przyczyniamy się też do tej imprezy, do konkursu Orki, który jest finansowany z Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, który mam przyjemność nadzorować i realizować ten program.
Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich zrzeszyć może wszystkich i podmioty gospodarcze, i instytucje naukowe, i rolników, indywidualne osoby, z tym, że mogą być za te fundusze realizowane tylko projekty miękkie, żadnych projektów inwestycyjnych. Ma na celu właśnie ta krajowa sieć podniesienie konkurencyjności naszego rolnictwa, naszych rolników, instytucji wspierających rolnictwo. Również w ramach dobrych praktyk są różnego rodzaju wyjazdy i w Polsce, i za granicą.
Głównym celem konkursu jest popularyzacja dobrze wykonanego zabiegu uprawowego, jakim jest orka. Laureatami wojewódzkiego finału zostali Mieczysław Krasowski, Roman Golonka i Maciej Sieńkowski. Finał czwartego wojewódzkiego konkursu orki, prezentacja trudnej sztuki orki, odbyła się dzięki Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich i Departamentowi Rolnictwa i Obszarów Rybackich Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego w Białymstoku.